Czy czosnek pada? W tym filmie chcę Wam odpowiedzieć na pytania, które do mnie wysyłacie. Mianowicie, czy czosnek padnie, czy jest chory, czy jest zakażony jakąś chorobą. Dlaczego szczypior na czosnku robi się taki oto żółty? Więc jeśli jest to dla Ciebie ciekawe, to pozostań na kanale, zaobserwuj, polajkuj i skomentuj. A teraz, czy czosnek pada? Jak niektórzy przysłali mi zdjęcia, jak również u mnie możecie zauważyć, pojedyncze szczypiory na czosnku zaczynają żółknąć, zaczynają więdnąć, jakby były porażone chorobą. Od razu Was uspokajam, nie jest to żadna choroba, nie jest to jakiś stan, że należy się zbyt martwić o czosnek. Można powiedzieć, że jest to w miarę naturalny stan na pogodę taką, jaka była w ostatnich tygodniach. Czyli luty był ciepły, początek marca był bardzo ciepły, rośliny ruszyły ze wzrostem, natomiast w połowie marca przyszło dość spore ochłodzenie i wtedy, jak się zrobiło początkiem kwietnia ciepło, jeszcze nie było tak źle, ale w zeszłym tygodniu było 27-28 stopni, u mnie niekiedy, i od kilku dni mamy niską temperaturę. Tak mniej więcej od Wielkanocy to był taki ostatni bardzo ciepły dzień. I tak co dzień mamy niższą temperaturę. Dzisiaj już w dzień było chyba 12 stopni. I roślina po prostu to zaczyna odczuwać. Zaczyna to odczuwać. Wystąpił w niej po prostu tak zwany stan stresowy, który objawia się tym, że końcówki szczypiorów, niekiedy całe pojedyncze pierwsze liście szczypioru zaczynają usychać i jest to całkowicie naturalne. Jest to sytuacja stresowa dla rośliny, która po prostu już ruszyła ze wzrostem, a teraz dostaje sygnał od natury, że jest zimno, nie jest pora jeszcze na wzrost. Tak jak widzicie, u mnie pojedyncze szczypiory również mają takie żółte końcówki. Drugi powód, dla którego takie usychające szczypiory na końcach mogą się pojawić, to jest pokłosie tego właśnie, co mówiłem przed chwilą, że w marcu były dość duże przymrozki po dość ciepłych tygodniach i najzwyczajniej w świecie te oto szczypiory obmarzły. Dostały niskie temperatury. Były takie noce, że było nawet -8, no i po prostu one przemarzły. Ktoś się może spytać, dlaczego na tych oto większych nie ma takich oznak. A nie ma takich oznak, ponieważ miesiąc temu, gdy były tak duże przymrozki, Czy czosnek miał ten szczypior, ten, ewentualnie ten, który jest jeszcze delikatnie żółty. Natomiast tej części jeszcze nie było. Ta część wystrzeliła ze wzrostem po marcowych przymrozkach. I to dość dobrze widać na roślinach, bo tu jest szczypior, który był jeden, drugi i trzeci tutaj taki minimalny zażółknięcie, czyli te trzy szczypiory, jak ktoś zobaczy, to jest 1, 2, 3, one były już wyrosły, zaczęły rosnąć przed tymi przymrozkami, one dostały mrozu i dlatego są takie porażone. Te natomiast, jak widzicie, one są ładne, zdrowe, nic się z nimi nie dzieje, bo one zaczęły rosnąć dopiero w kwietniu. Teraz, na taką sytuację, dzisiaj też jest chłodno, bo jest około 10 stopni, można zastosować nawozy wzmacniające. Ja proponuję nawóz wieloskładnikowy NPK, taki, żeby tam dostarczyć potas, azot, fosfor, żeby wspomóc te rośliny, nawozić, żeby miały te składniki pokarmowe. Dobrym rozwiązaniem też będzie, jeżeli zastosujecie biohumus, który wspomoże tą całą pobieranie materii organicznej z podłoża i dzięki temu dostarczymy czosnkom odpowiednią ilość nawozów, odpowiednią ilość minerałów, składników, tak żeby on jak najmniej odczuł te sytuacje stresowe związane z temperaturą. Napiszcie, czy u Was również takie rzeczy się dzieją. Wiem, że u wielu z Was właśnie się dzieje, bo dostałem pytanie o film, ale napiszcie, czy też tak czosnek się zachowuje. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.